W kolejnym przykładzie logarytmu mamy do policzenia logarytm o podstawie 3 z 3 pierwiastków z 3. Więc jedyne, co musimy zrobić, to zamienić liczbę logarytmowaną na potęgę o podstawie 3. Podstawa pozostaje bez zmian, no bo to jest po prostu 3 do pierwszej. I teraz jak zamienić tą liczbę? Możemy ją zapisać jako 3 razy pierwiastek 3. No bo w końcu to są 3 pierwiastki z 3. Przepisujemy dalej. Jest to logarytm o podstawie 3 do potęgi pierwszej z... Tutaj mamy 3 do potęgi pierwszej. Jak zamienić pierwiastek z 3 na potęgę o podstawie 3? No oczywiście to jest 3 do 1 drugiej. Nawias przepisujemy dalej. Jest to logarytm o podstawie 3 do potęgi pierwszej. I teraz mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, więc możemy dodać do siebie wykładniki i będziemy mieli 3 do potęgi 3 drugie. I znów wystarczy, że podzielimy ten wykładnik z tym wykładnikiem, czyli 3 drugie podzielić na 1, a to jest oczywiście 3 drugie.